Słyszałem, że gadasz, typie, coś o mnie na mieście.
Bla, bla.
Błagam was, mam się teraz popłakać, jestem Westem. Jak w to wszedłem, miałem więcej hejtów niż wyświetleń. dwa ka trzynaście, gdzie byłeś wtedy, jak było ciężej?
Ta, To gdzie?
Była ze mną garstka, jak puszczałem to w osiedle.
S G G.
Wow, wave, teraz hejter dziś nawija pięknie. Myślisz, że możesz drwić sobie? Weź strzel w łeb sobie, ja idę na szczyt, ziomek. Idę na szczyt, ziom, wciąż palę weed, ziom. Latam jak nikt, ziom, co to za git, ziom. To za disco, nagrywamy trap. Miałem jedną szansę, jeden mic, kurwa i do dziś to mam. Ej, młody West, nie no, już miałem nie mówić tego. Odpalam gas, oh yeah, boy, wchodzę na rejon. Chuj mnie to boli, serio, co gadają na mnie. Jakbym miał się tym przejmować, to bym skoczył parę lat wstecz.
Tak, ej.
Gang West, O M G, ona pogubiła się, nie wie nie, O C B najebana jak pakol jest. A ja wiem, czego ona chce, ta lala cwana jest. Jakąś fotkę czy autograf, ale West nie Eminem, ale West nie jest gwiazdą.
Cwana jest. Nie, nie, nie.
Wjechałem z inną marką, do dziś stoję twardo i wierzę, że było warto.
Do parku.
Ej, wow.
Tak, ej, wo.
Ej, Młody West, Młody West, nie no kurwa, miałem nie mówić. <laughs> Ej, dobra, ziomale. Robię to gówno od x lat i musi w końcu to wybuchnąć, nie wiem czemu musi. Słyszałem, że gadasz, typie, coś o mnie na mieście.
Bla, bla.
Błagam was, mam się teraz popłakać, jestem Westem. Jak w to wszedłem, miałem więcej hejtów niż wyświetleń.
Ta, West.
dwa ka trzynaście, gdzie byłeś wtedy, jak było ciężej?
To gdzie?
Była ze mną garstka, jak puszczałem to w osiedle.
S G G.
Wow, wave, teraz hejter dziś nawija pięknie. Myślisz, że możesz drwić sobie? Weź strzel w łeb sobie, ja idę na szczyt, ziomek.